Siema, idziecie głosować na wybory w tym roku?
Nie.
A jakie?
Ja. No, pójdę.
Yy, tak.
Okej, a tu?
Ja również idę.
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 No jeszcze nie wiem.
Tak, tak, idziemy.
Idziemy na pewno.
Idziemy. Tak? No, W stu procentach.
tak.
Idziemy, idziemy, no.
Okej, a czemu?
E, no bo taki jest obowiązek.
Pewnie tak.
Chyba tak. Obowiązek trzeba iść.
Okay. A kto tak mówi?
Kurwa, rząd!
Tak.
Idę.
Chcę mieć wpływ na to, co będzie w tym kraju, nie?
Nie, ale będę w komisji.
O kurczę, dobra.
Idę.
A idziesz głosować na wybory w tym roku?
Jeszcze raz?
Idziesz głosować na wybory w tym roku?
No, powinno mi się.
No, idę.
No, wybieram się na wybory.
A na kogo będziesz głosować w takim razie?
Wolę nie odpowiadać na to pytanie. Powiem szczerze, że to bardziej chodzi o moją rodzinę. Robię to dlatego, bo moja rodzina tego chce.
Yy, jeszcze nie wiem.
No ja to samo.
Nie interesuję się polityką jeszcze.
No ja zbytnio też nie interesuję się, nie znam też programów wyborczych.
Oczywiście Konfederacja. Wszystkie partie rządziły już przez trzydzieści lat, no i czas na zmianę. No ta świeżość na scenie politycznej po prostu mnie skłoniła, no i też wydaje mi się, że dobry plan gospodarczy. A tam na jakieś kontrowersyjne rzeczy czy wypowiedzi to no nie zwracam aż takiej uwagi.
No na P O.
Na P O, z jakiej racji?
No bo nie zapisam, bo jest drożyzna. Z dwojga złego lepiej w tą stronę.
Na kogo będziesz głosować?
Najprawdopodobniej na lewicę. Całkowicie nie zgadzam się z mocną prawicą typu Konfederacja, więc jeszcze rozważam P O, ale tak średnio.
Na Konfederację. No dalej nie wiem.
Konfederacja wlatuje.
Ja też nie wiem.
Również Konfa.
Konfa albo Polska jest jedna.
A co was skłoniło do tego, że akurat na Konfederację w większości głosujecie?
Poglądy.
Patrząc się na to, co się dzieje w Polsce, to na razie widzę, widzę, że to jest jedyna normalna droga, która jest w stanie tą Polskę jakokolwiek ocalić, że tak powiem, normalnych obywateli.
Jest do wyboru Konfederacja albo kontynuacja.
Ten układ od trzydziestu lat, co jest przy korycie, trzeba rozbić w końcu, mam taką nadzieję. Trzeba dać komuś pałeczkę, jest szansę, który ma szansę, że tak powiem, od, od, odrzucić te świnie w cudzysłowie od koryta, że tak powiem kolokwialnie. No bo jeżeli będzie dalej cały czas Kaczyński, Tusk i ta reszta cała bandy, no to nic z tego nie wyjdzie. Dalej ta Polska będzie sprzedawana jak najbardziej.
Ja z pewnością będę głosować na Konfederację. Oczywiście jedyna siła polityczna, jaka w Polsce jest w stanie zatrzymać ten duopol PiSu, P O. Mają dobre podejście do gospodarki. Podoba mi się zatrzymanie socjalizmu, który jest teraz wszechobecny w Polsce. Brak waloryzacji pięćset plus, w ogóle najlepiej zniesienie tych wszystkich Socjal- całego socjalizmu ogólnie. Według mnie to nie jest nic dobrego i wszyscy powinni zarabiać sami na siebie, nie?
Albo Platforma Obywatelska, albo Lewica.
Dobra, z, z jakiej racji?
Ponieważ jestem przeciwko rządowi i wierzę, że ten kraj potrzebuje zmian, a te partie są najbardziej zgodne z moimi poglądami. Pamiętam, że Platforma Obywatelska ma obietnicę zniesienia podatku Belki i podwyższenia kwoty wolnej od podatku i to mnie przekonuje.
Na kogo będziesz głosować?
Lewica.
Z jakiej racji?
Generalnie z, ze wszystkich partii, jak tam się orientuję, są mi najbliżej jednak. Też ze względu na podziały społeczne, bardzo podoba mi się ich podejście do tego i też edukacja i to, jak chcą tym wszystkim zarządzać.
Czyli uważasz, że po prostu przydałyby się jakieś zmiany i, i chcesz, żeby ktoś inny, tak?
To na pewno i tak szczególnie w tym szkolnictwie. Ja bym chciała wierzyć, że to wszystko się poprawi i że y, ktoś faktycznie, kto przejmie teraz władzę, jeśli się to zmieni, to że to po prostu zrobi, bo tu przydałyby się gruntowne zmiany.
Szczerze jestem bezstronna.
Poczytam chwilę, spytam się, co inni głosują i może mnie coś przekona. To tam osiemnaście lat skończone, więc jeszcze nie głosowałem nigdy, więc nowy temat dla mnie.
A na kogo będziesz głosować?
Yy, wolę nie udzielać takiej odpowiedzi. W sensie polityka to jest wrażliwy temat i...
Czym cię ta konkretna partia przekonała do tego, żeby akurat na nich oddać głos?
Jest bardzo taka dla młodych pokolenia jakby jest dostosowana bardziej, o.
A na kogo?
Na Koalicję Obywatelską.
Yy, dlaczego?
Przeciwko, że tak powiem. Przeciwko generalnie obecnej władzy.
Wydaje mi się, że pójdę na wybory po to, żeby wypełnić źle tą kartkę i oddać, wrzucić ją do urny po prostu.
Aha, czyli tak po prostu, żeby oddać...
tak, no, Pusty głos po prostu, tak żeby nikt za mnie nie wypełnił tego druczku, nie?